Dzień dobry Państwu. Dzisiejszy poranny news z Chin o tym, jakoby rynek kredytów hipotecznych nie był w pełni przejrzysty i legalny, przyniósł bardzo znaczące spadki i ucieczkę do aktywów superbezpiecznych. Jeszcze przed tym newsem euro-dolar 1,4130, w tej chwili już 1,4090. Pary złotowe już na otwarciu, to już po tej wiadomości chińskiej, otworzyły się znacznie wyżej. Euro złoty na poziomie 4,19, dolar złoty na poziomie 2,9730. W tej chwili jednak mamy około groszowe, nawet półtora groszowe umocnienie. Euro złoty to 4,1750, dolar złoty 2,9625. Szanowni Państwo, dzisiaj już poznaliśmy inflację cen producentów naszych zachodnich sąsiadów. Wypadła o wiele gorzej od oczekiwań, na poziomie minus 7,8% rok do roku, wobec oczekiwań na poziomie minus 6,4% i poprzedniej danej na poziomie minus 4,6%. Poznaliśmy także przed chwilą bilans obrotów bieżących w strefie euro. Tutaj także negatywna niespodzianka, minus 5,3 miliarda euro wobec minus 1,7 miliarda oczekiwanych i prawie że płasko w miesiącu poprzednim. Dziś jeszcze czekają nas dwie dane z Polski o godzinie 14 obie. To produkcja przemysłowa oczekiwana na poziomie minus 3,2% rok do roku wobec minus 4,6% w miesiącu poprzednim oraz indeks cen producentów. Tutaj oczekiwane jest nieznaczne spowolnienie dynamiki z 4% do 3,9%. Dziękuję Państwu bardzo oraz życzę miłego dnia.